Cześć, witajcie z tej strony RobloxMan. W dzisiejszym odcinku i pierwszym odcinku pokażę Wam moje konto oraz klan, do którego należę w Brawl Stars. Podam Wam link do tego klubu i wszystko wytłumaczę, co, jak, kiedy. Pierwszy Shelly, moc sześć, dwunasta ranga, Nita, moja jedna z ulubionych postaci, moc pięć, ranga jedenasta, Colt dwunasta ranga, moc pięć, Bull e, ranga szósta, moc cztery, Jessie ranga siódma, moc cztery, El Primo, którym nie gram, jak widać mam dwie puszki, ranga pierwsza, moc pierwsza, Barley ranga ósma, moc piąta, Poco moc trzecia, ranga czwarta, nim też nie gram, Rosą uż, uczę się grać, lecz nie przypadam za nią, ranga trzecia, moc pierwsza, Penny, którą lubię, siódma ranga, moc trzecia i Frank, który mi ostatnio wydropił. Jest to ranga pierwsza i moc pierwsza. Tyle mi brakuje postaci. Puszek mam dziewięćset sześćdziesiąt dwa i teraz tak. Klan, do którego należy, to ta ekipa i wymagane jest mieć tysiąc puszek. Tak, ja nie mam tysiąc puszek, ale jestem jednym z pierwszych. A nie mam tysiąca puszek, bo po prostu spadłem i przepraszam, że powiadomienie o baterii, ale mam jedenaście procent. I Foxy P C, no to to jest drugie konto założyciela Foxy I T, do którego polecam wam wpadać. W, e, prawdopodobnie w opisie zamieszczę link. I no, tutaj na chwilę obecną jest najlepszą osobą Matthej. Ma on taką rangę. Później jest Prolog. I później top trzy to jest Szymeku.
Jeśli chcecie mie- mieć znajomych, jak na razie dodaję bez problemu. Mój nick macie w lewym górnym rogu, bot podłoga cztery. Nie pytajcie czemu. Może wam inni powiedzą, ale ja nie powiem. I aby nie było nudno, zagramy sobie jedną solówkę. Albo nawet więcej. Przepraszam, jak w filmie nie będzie montażu, ale wciul dawno nie byłem na DoRecorded. Tak, nagrywam przez DoRecorded. Atakuje mnie Colt i Shelly. Dobra, on mi obił skrzynkę. Rasa ból w krzaku. Ból dupy. No, ma jednego Power Cube'a, ale kit z tym. Jakie... Jak mnie Colt atakuje. Nie. Jest. Dobra, to zagramy jeszcze jedną. Tym razem inną postacią. Możecie dawać też, jak macie jakieś protipy, jak lepiej grać El Primo i Frankiem, bo uczę się grać tymi postaciami. Może akurat coś wydropisz z skrzynki, bo za dwie czacz czas. Tak nie umiem mówić. Zaraz przepraszam. Tutaj mam kogoś, kto... Karla mamy. Dobra, ja pójdę sobie po Power Cube. Tutaj będę miał cztery Power Cube, jeśli mi dobrze, dobrze pójdzie. On weźmie jednego, to ja wezmę... On ma tam trzy Power Cube, fuck. Trzeba iść go zabić. Póki zrobi on to nam. No, tutaj ładnie widzę, że się biją. Kar, co jest niesamowite, ominął Power Cube. Power Cube. Patrzcie, jak dobije. <laughs> Smutne. osiem Power Cube'ów. Shelly w... O nie, El Primo, nienawidzę go. On ma wciul H P. No, biedny ból. Ból mi się kojarzy od razu z takimi kamperami w krzakach bez Power Cube, którzy myślą, że jak się chowają w krzaku, to już wygrają gierkę. Ej, gdzie on? Bo ja chciałem sobie ulta nabić. O, tu jest.
Dobra, jestem w top pięć, by się przydało być w top jeden. Nabijemy sobie tutaj na nich. Ej, zostaw moje power cube. Chciałbym mieć ulta, bo ja gram przeciwko Rafa i to nie jest Rafa YouTube. Nie musicie pisać w komentarzach Rafa YouTube, Rafa YouTube. Wiem, że w tej grze nie istnieje coś takiego jak stream sniping, ale on mnie stream snipuje, bo jak grałem z Foxy i Szymeku, już nieraz go spotkaliśmy. Ktoś mnie obserwuje, ciekawe kto. Prolog? Czy kto? Jezus! <laughs> Nie to klikam, ale ze mnie debil. Pobawimy się z Rosem? On nam gówno zrobi. To będzie, że... Chyba, że ulta będzie miał, ale nie ma. I jesteśmy w top jeden. Plus siedem puszek. Niestety skrzynki nie otworzę, bo potrzeba sto żetonów, a ja już nie mam żadnych żetonów. Jak widzicie, za trzydzieści, trzydzieści dwie puszki mamy Broka. Później mamy Dynamike. Później mamy z tego, co widzę, mamy Bo. No i to tyle z postaci. No, a więc to chyba będzie na tyle, bo nie miałem pomysłu, co nagrać. Po prostu chciałem coś nagrać, bo ten kanał umarł. No, no i nagrałem odcinek z Brawl Stars, bo to ostatnio popularna gra i tak jak mówię, wbijajcie do klubu, jeśli macie tysiąc pucharków, jeśli macie trochę mniej, tak dziewięćset ile ja, no to nic się nie stanie. Powiem mm, Foxy, aby was nie kikał. No i no, ta ekipa tutaj macie. W opisie prawdopodobnie umieszczę linka, jeśli mi się będzie chciało. Jest nas ośmiu. Oprócz tego w sumie siedmiu, bo ten Foxy P C to jest drugie konto komputerowe tego oto założyciela grupy, wspaniałego człowieka na YouTubie, do którego możecie wbijać oczywiście. No, no i to będzie tyle. Cześć, do zobaczenia. Pewnie i tak mnie nie będzie słyszeć. To się wytnie.